Siema, witam w piątym odcinku Kodzika. Tematem dzisiejszego odcinka będzie moja próba wyjaśnienia, czym zajmuje się Frontend developer. Temat ten jest inspirowany pytaniem mojej mamy, która na trzech synów ma dwóch programistów i właśnie napisała wczoraj, że właściwie to nie wie za bardzo, co my robimy. Także <laughs> to będzie moja próba wyjaśnienia najprościej jak mogę, czym ja zajmuję się w pracy, co robi Frontend developer i kiedy ty jako użytkownik internetu możesz się spotkać z naszą pracą, oby dobrze wykonaną. Także zaczynajmy. W dużym uproszczeniu, kiedykolwiek nie wchodzisz na stronę internetową, czy jesteś nawet na Google i szukasz stron internetowych i widzisz ich tytuły, widzisz ich jakieś deskrypcje, widzisz ich miniaturki, to to wszystko gdzieś tam kiedyś robił frontend developer, nie? I potem wchodzisz na stronę pod jakiś tam adres i wszystkie obrazki, tytuły, tabele, zdjęcia, nie wiem, jakieś formularze, to wszystko to jest gdzieś tam praca frontend developera, nie? I teraz to nie jest tylko nasza praca, my jesteśmy wspierani przez tak zwanych backend developerów, którzy zajmują się czymś może, czego nie widzisz, natomiast bez ich pracy nie bylibyśmy w stanie wyświetlić tego, co chcemy, my jako fronci. Więc teraz tylko takie krótkie rozróżnienie, czym różni się ten backend developer od fronta. Generalnie można powiedzieć, że my jako fronci dostajemy pakiet danych, to takie super uproszczenie, dostajemy pakiet danych, który gdzieś tam idzie z bazy danych, jest mielony przez backend i my dostajemy jakiś tam pakiet danych. My jako fronci robimy wszystko, co możemy, żeby wyświetlić to najlepiej, jak potrafimy. Czyli przypuśćmy, na przykład dostajemy jakąś listę, no nie wiem, wchodzimy na sklep internetowy z bębnami. Wyświetla nam się lista zestawów dostępnych akustycznych, nie wiem, klonowych, tak, na stronie internetowej. No to my jako fronci, przypuśćmy w dużym uproszczeniu, kodujemy to wszystko, żeby te zestawy się fajnie wyświetlały, żeby, nie wiem, jak zmniejszamy okno, to na przykład, nie wiem, było 5 zestawów w jednym rzędzie, to teraz jest 4 czy 3, tak? Czy na telefonie to się inaczej wyświetla. Więc ta warstwa reprezentacyjna to wszystko jesteśmy my. Natomiast w dużym uproszczeniu <laughs> wszystkie te zestawy perkusyjne, czyli ta lista tych zestawów i wszystkie dane potrzebne dla nas do wyświetlenia tego, dostaliśmy z backendu, więc oni się tym wszystkim zajęli. Można też w takim dużym uproszczeniu powiedzieć, że fronci zajmują się właśnie tym wszystkim takim wizualnym, natomiast no, w backendzie generalnie nie ma nic wizualnego, tak? I teraz nie chciałbym powiedzieć, że praca backend dewelopera jest nudna, absolutnie nie, na pewno jest fantastyczna, ale no ja akurat we froncie właśnie lubię to, że szybko widzę wyniki mojej pracy, tak? Bo nie wiem, no tak, to dodam jakiś button, czy zmienię kolor, czy zmienię jakiś media queries, żeby strona się wyświetlała inaczej na telefonie, a na stronie internetowej i tu i teraz widzę już te zmiany, które wprowadziłem, tak? I to akurat do mnie przemawia. No dobra, ale ten frontend developer jest programistą, więc w czym ten frontend developer programuje?
I teraz można powiedzieć, że są trzy takie podstawowe języki programowania, nazwijmy to w dużym uproszczeniu. To jest HTML, to jest CSS i to jest JavaScript. Może ktoś z Was miał jeszcze HTML-a czy CSS-a gdzieś w liceum, czy w szkole podstawowej. Znaczy ja nie wiem, jak teraz to jest, ale my wydaje mi się, że mieliśmy. Swoją drogą HTML powstał w tym roku co ja, 89, więc jest to naprawdę stary język, można powiedzieć, programowania, ale wciąż na nim opiera się cały internet. I w dużym uproszczeniu powiedziałem, że HTML to jest odpowiedzialny za to, że właśnie wyświetla się jakaś treść, tak? Czyli przypuśćmy, wyświetla się jakiś nagłówek, wyświetla się jakaś lista, wyświetla się jakiś obrazek. CSS natomiast to jest jakby język do stylowania strony internetowej, czyli w HTML-u no, średnio zmienimy kolor obrazka czy wielkość czcionki, natomiast CSS jest odpowiedzialny właśnie za kodowanie tego wszystkiego, czyli czy na przykład wróćmy do tej naszej listy zestawów perkusyjnych w sklepie, tak? Czyli to CSS troszkę będzie odpowiadał za to, ile będzie w jednym rzędzie tych zestawów perkusyjnych, jakiego koloru będą czcionki, jakiej wielkości będą te czcionki, jak ta strona internetowa będzie się zachowywała na mobilkach, czy na tabletach, czy na bardzo szerokich ekranach, tak? To wszystko można powiedzieć jest CSS. No i potem mamy JavaScript i JavaScript jest odpowiedzialna za całą interakcję naszą ze stroną. Czyli na przykład jeśli klikamy sobie button i coś tam się dodaje gdzieś do koszyka, czy nie wiem, klikamy, że chcemy drugą stronę i zaczytują się jakieś te nowe zestawy bębnów, tak, które są na drugiej czy tam trzeciej stronie, to wszystko jest JavaScript. I teraz nie chciałbym bardzo mieszać, ale chciałem jeszcze wprowadzić jedną rzecz, że większość dzisiejszych stron, wydaje mi się, pisze się w tak zwanych frameworkach. Najprościej to wyjaśniając, to frameworki są takim kolejnym poziomem abstrakcji do tego, żeby strony mogły powstawać szybciej, żeby kod był bardziej czytelny, żebyśmy my, deweloperzy, mieli troszkę przyjemniejszą pracę i była ona troszkę, powiedzmy tak programistycznie bardziej wysokopoziomowa. Ale tak naprawdę no, wszystko, co robią frameworki, to opiera się na tych trzech rzeczach, głównie pewnie JS-ie, więc no, jest taka abstrakcja, warto o tym wiedzieć, tych frameworków jest kilka takich największych. Moją, że tak powiem, specjalizacją, jeśli mielibyśmy to powiedzieć, to jest właśnie React, czyli framework napisany przez Facebooka. Jest jeszcze Vue, który był pisany, no, nie był wspierany przez żadną większą firmę i jest Angular z tych bardziej popularnych, który był tworzony przez Google'a. Ok, i druga część tego odcinka, czyli co właściwie ja robię w pracy na co dzień, czyli jak wygląda praca frontend dewelopera. No i możemy sobie wyobrazić, że za każdym razem, zanim powstanie strona internetowa, to musi powstać do niej jakiś design, tak? Musimy, no jest jakiś designer, który zaprojektuje wszystkie kolorki, zaprojektuje, jak ta treść się będzie wyświetlała, jak będzie się wyświetlała na różnej wielkości ekranach. Designerzy też wraz z UX-ami odpowiadają za takie rzeczy, żeby no właśnie ta strona była jak najlepiej klikalna dla nas jako dla użytkowników, czyli żeby wszystko było logiczne, żeby wszystko było widoczne, żeby nawet kontrasty kolorów były wystarczająco duże, żeby ktoś troszkę gorzej widzący mógł widzieć tą stronę w pełni i żeby była dla niego ona w pełni funkcjonalna. No i można powiedzieć, że my jako fronci dostajemy taki projekt od designera, zazwyczaj to będzie w Figmie albo to takie programy, w Figmie albo w Adobe XD. No i dobra, mamy te wszystkie obrazki, widzimy, jak to się wszystko dzieje, no i teraz my, pisząc kod tak naprawdę, czyli no, pisząc jakieś tam szlaczki w plikach, musimy zrobić tak, żeby wynik tego, co my piszemy w kodzie, no wyglądem jak najbardziej przypominał design, który dostaliśmy od designera. Dlatego no, nasza praca jest dosyć ściśle związana z pracą z designerami na pewno, tak samo jak z wszystkimi innymi, mówię backendem i QA-em, no ale na przykład backend raczej nie współpracuje z designerami, tak? My jako jedyni właściwie z tych deweloperów gdzieś patrzymy w te projekty, dopytujemy się, czy mamy jakieś sugestie, więc ta praca z designerem zawsze będzie ścisła, a przynajmniej powinna być. Okej, czyli no, po tym, co powiedziałem, można sobie wyobrazić, że taka bardzo <laughs> przyjemna praca, tak? Że patrzymy na jakiś design, który pewnie jest przepiękny i kodujemy sobie, żeby to wyglądało tak samo i gdzie w tym wszystkim trochę jest to całe programowanie, ta cała matma i tak dalej. Teraz mi się wydaje, że na froncie akurat matmy dużo nie ma, natomiast na pewno jest bardzo dużo logiki, tak? I na przykład wyobraźmy sobie taką sytuację, że no jesteśmy w jakimś tam sklepie internetowym i mamy jakieś, powiedzmy, zakupy w koszyku, one się tam wyświetlają i klikamy, że dodajemy kolejny, on tam sobie idzie do koszyka, wyświetla nam się cena i na przykład dostajemy jakiś discount, bo już przekroczyliśmy jakąś tam liczbę czegoś i na przykład odświeżymy tą stronę, a te rzeczy są dalej w koszyku, nie? I jakby to, że one się zachowały po odświeżeniu strony, co normalnie by się wykasowało, to też jest nasza praca. Cała logika związana z autoryzacją, z tym na przykład, które części strony będą dostępne dla na przykład admina, ownera, czy normalnego użytkownika, czy co użytkownik będzie widział zalogowany w sklepie. Jakby to jest całkiem, całkiem sporo logiki, którą my musimy gdzieś opędzić. Także można sobie pomyśleć, że to są tylko jakieś kolorki i buttony, no ale tak nie jest. Tej logiki jest naprawdę dużo i ta logika tak naprawdę jest bardzo odpowiedzialna, bo my jako fronci, jeśli źle napiszemy stronę, to no można ją gdzieś tam zhakować. Czy jeśli źle napiszemy stronę, to na przykład będzie ona bardzo wolno działać, tak? Czy na przykład jeśli źle napiszemy stronę, to będzie ona bardzo ciężka do znalezienia w wynikach Google'a, tak? Bo też im lepiej strona jest napisana, tym, tak upraszczając bardzo, ona będzie wyżej w notowaniach Google'a, tak? Więc łatwiej będzie do znalezienia i to też jest nasza odpowiedzialność. Więc to nie są tylko kolorki i buttony. Okej, no to tą część chyba mamy w miarę z głowy. Tylko teraz chciałem powiedzieć, czy faktycznie, tak z mojego doświadczenia jako frontend dewelopera, czy faktycznie to tak zawsze wygląda, że po prostu widzę design codziennie i staram się zakodować to, co jest w tym designie. Odpowiedź jest nie. Tak, czyli jak miałbym powiedzieć z mojego doświadczenia pracy teraz w projekcie, w którym pracuję od 8 miesięcy, a ten projekt już działa od 5 lat bodajże ta strona działa, no to Nie, to jakby moja praca to nie jest głównie patrzenie w design, tylko na przykład, nie wiem, chcemy jakąś nową logikę biznesową zrobić dla klienta, żeby coś działało w jakiś inny sposób, tak? Czy na przykład teraz robiliśmy refaktor, czyli można powiedzieć, że staraliśmy się napisać ten stary kod w troszkę bardziej nowy sposób, czy wykorzystać jakieś biblioteki, które kiedyś nie były dostępne, a teraz sprawią, że na przykład ta strona będzie ładowała się szybciej, czy dla dewelopera, który będzie kiedyś patrzył na ten kod po mnie, będzie ten kod łatwiejszy do utrzymania i łatwiejszy do przeczytania i łatwiejszy też do dodania czegoś do tego, tak? Bo im szybciej deweloper zrozumie, co tam się dzieje, będzie szybciej w stanie zareagować czy naprawić błąd. Inna sprawa to jest właśnie naprawianie błędów, tak? Śmiejemy się, że no, w programowaniu nie ma innych rzeczy niż dodawanie feature'ów, czyli dodawanie nowych funkcjonalności i naprawianie bugów, czyli błędów. No i tych bugów oby było jak najmniej, no ale też jest ich całkiem sporo i często, no właśnie, często moja praca po prostu polega na tym, że coś nie działa u klienta, klient pisze, ok, zachowanie było takie i takie w takiej przeglądarce, na takim systemie operacyjnym i wydarzyło mi się coś takiego i na przykład przysyła print screena, czy przysyła filmik, co się stało ze stroną. No i moją pracą jako fronta jest zinwestygowanie przede wszystkim, czy to jest moja odpowiedzialność, czy może coś się wysypało na backendzie, czy w bazie danych, ale no jak już to jest moja odpowiedzialność, no to po prostu muszę naprawić ten bug, nie? Czyli to też nie jest już praca z designem. No i chciałem tylko podkreślić, żebyście właśnie nie myśleli, że my tylko patrzymy na obrazki i staramy się je odtworzyć. To jest może jakieś 40-30%, jak ja bym tak powiedzieć na oko, a cała reszta to jest no, klepanie kodu, staranie się robienie tego jak najlepiej, refaktorowanie, naprawianie bugów i picie kawy. Dobra, koniec odcinka. Mam nadzieję, że coś wyjaśniłem, mam nadzieję, że moja mama coś zrozumie. Mam nadzieję, że i wy zrozumieliście i nie było to opowiedziane zbyt prostym językiem, ale no, podjąłem próbę, starałem się jak mogłem, dlatego mam nadzieję, że coś z tego wyciągnęliście i no. I teraz, kiedy wiecie, jak super jest praca frontend dewelopera, może będziecie chcieli dołączyć do naszego grona. Także miłego weekendu dla was wszystkich. Odcinek pewnie wyjdzie w czwartek. Pozdrawiam.